Siema widzowie, lecimy z następną gierką. Mamy kolejne starcie o ranking 2400 i co tutaj sobie zagramy? Wiecie co, wrzucimy atak centralny. Dawno ataku centralnego nie grałem, a pamiętam dosyć dobrze. Wydaje mi się też, że jako zawodnik się wzmocniłem, więc ta gra w ataku centralnym powinna być dobrym pomysłem i zobaczymy, gdzie przeciwnik rozwinie swojego gońca. Fajnie by było, jakby na B4 rozwinął, bo to nie jest najlepsze pole dla gońca, a bardzo się narzuca to posunięcie goniec B4. Goniec C5 prawdopodobnie jest tutaj niezłe. Niektórzy grają D6, ale goniec C5 i goniec B4 to są chyba takie najbardziej standardowe posunięcia. Raz w klasyku ktoś mi zagrał D5 i D5 to rzeczywiście jest bardzo fajny ruch, bardzo fajny pomysł. Nie pamiętam, w jaki sposób tutaj najlepiej jest na to reagować. Wydaje się, że nie mogę tego z jakiegoś powodu zbić, chyba dlatego, że między innymi skoczek wchodzi z podwójnym atakiem, ale nie jestem już tutaj przekonany, dawno tego też nie grałem. Możliwe, że pod D5 powinienem zagrać coś w stylu... Chyba powinienem normalnie rozwijać figury. Skoczek F3 chyba jest spoko ruchem, ale mogę się mylić, bo dużo tutaj forsownych opcji wchodzi. Musiałbym się zastanowić. Mam nadzieję, że mi tutaj nie zagra. Ojeju, D5. I co ja biedny mam zrobić w związku z tym? No dobra, zacznijmy od policzenia najbardziej forsownej opcji, czyli bicie pionkiem i musimy sprawdzić ruchy na naszej połowie szachownicy, więc przeciwnik może wejść skoczek B4. Po skoczek B4 grozi widełkami, grozi zdobyciem hetmana, musimy zareagować. Najbardziej ambitną reakcją jest szach, ale po C6 nic w pozycji prawdopodobnie nie mam. Tak, jak zbiję, to dostanę zaraz mata. Więc bicie tutaj, hetman, bicie tutaj, hetman E3 szach, goniec E7, goniec D3, tracę pionka. Nie ma sensu w ten sposób grać. To co trzeba zagrać w tej pozycji? A bicie skoczkiem. Bicie skoczkiem. No to skoczek do centrum może wejść. Ale co mi to grozi? Co mi to szkodzi, że przeciwnik wejdzie do centrum? Mam bicie z szachem, z tempem. Czy ja to mogę po prostu zbić? Z jakiegoś powodu w teorii nie jest to bicie.
Możliwe, że powinienem po prostu rozwinąć gońca na F4 i mam bardzo aktywną pozycję po tym ruchu. Ale przeciwnik i tak może zagrać skoczek B4. Dobra, goniec, skoczek, hetman D2. To wygląda spoko. Jeśli przeciwnik zbije, to co? To bicie, bicie, długa roszada i stoję nieźle. Stoję prawdopodobnie dobrze. Zagramy goniec F4. Na taki ruch mogę wycofać właśnie skoczka na D2, na pchnięcie. Będziemy analizować tę pozycję potem, bo coś tu jest nie tak. Coś tutaj pomieszałem. Fajne to posunięcie D5. Podoba mi się ten ruch ze strony przeciwnika. Skoczek B4. Jeszcze raz rozważymy. Co jak przeciwnik zagra skoczek B4? Hetman D2 wydaje się najbardziej logiczną opcją, bo bronimy pionka, utrzymujemy kontakt z gońcem, więc jeżeli przeciwnik zbije, no to wracamy do tego wariantu, robimy długą roszadę, rywal się może zasłonić, ale generalnie stoimy bez pionka, ale mamy niezłą pozycję. Dobra, rywal po prostu rozwinął figurę. Teraz prawdopodobnie można już to swobodnie zbić. Bicie tu, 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 tu. Nie no, to musi być przegrana w jakiś sposób dla mnie. A tutaj i tracę hetmana, czyli nie mogę tak zagrać. Bicie skoczek, hetman, skoczek. Dobra, powiedzmy, że nie ma to sensu. Mogę zrobić długą roszadę. On może zagrać pionkiem.
A mogę to zbić, jak on zagra tędy, to hetman C4? Ale skoczek jest broniony, więc nic nie zyskuję w tym wariancie. No pewnie długa roszada od razu. Robimy długą roszadę. Naturalny ruch, a policzenie wszystkiego tutaj będzie zbyt wymagające. To taki wariant, gdzie trzeba by było mieć chyba wszystko przygotowane w domu. Tak, odnoszę takie wrażenie. Więc skoczek B4 się spodziewam. Nawet możliwe, że miałem już taką partię. Możliwe, że już miałem taką partię właśnie na turnieju klasycznym i nie pamiętam, w jaki sposób prawidłowo tutaj powinienem zareagować. Może pchnięcie miałoby sens. Pchnięcie daje mi atak na skoczka i ściąga to napięcie, które w tej chwili działa na moją niekorzyść, mam wrażenie. Tylko pytanie, co zrobi przeciwnik. Jeżeli przeciwnik pchnie, to myślę, że jest ok, bo wchodzę ze skoczkiem i mamy kontratak na pionka C7, łapiemy tutaj bardzo fajną aktywność i generalnie ciśniemy już tutaj oponenta. Więc skoczek B5, może nawet zamiast roszady warto było przemyśleć takie posunięcie, tylko z drugiej strony jesteśmy do tyłu z rozwojem, mamy nadal nierozwinięte figury. Czy nie jesteśmy do tyłu z rozwojem w stosunku do przeciwnika, ale generalnie mamy jeszcze dużo do zrobienia, jeśli chodzi o rozwój, więc ruch dwa razy tą samą figurą prawdopodobnie nie był dobry. Myślę, że długa roszada to była prawidłowa decyzja z praktycznego punktu widzenia, bo nie jestem przekonany, czy na taktyce się to wszystko zgadza. Jeżeli przeciwnik zbije, no to możemy to po prostu chyba odbić skoczkiem. Jeżeli przeciwnik nas zbije, to wyprowadza nam figurę. Jeżeli przeciwnik zbije tędy, to z tempem atakujemy hetmana z odsłony. Więc jedynie skoczek B4 wydaje się w tej pozycji posunięciem, które w jakiś sposób może być problematyczne. Najbardziej ambitny byłby tutaj szach, aczkolwiek przeciwnik ma kilka sposobów na reakcję. Może zagrać C6. Jak go zbijemy, to nie grozimy temu pionkowi wcale. W ogóle nie za bardzo mamy tutaj jakąś groźbę. Na szczęście goniec tutaj stoi, więc wieża nie może atakować hetmana. Więc hetman jest raczej na tym polu bezpieczny. I będziemy zwiększać nacisk. Może wygonimy skoczka dosyć szybko. Może będziemy chcieli bić w centrum. Dobra, będziemy mieli dużo dobrych opcji, jeżeli przeciwnik zagra skoczek B4. Powinno być ok. Zobaczymy więc, w jaki sposób on się rozwinie. Zdecydował się na to bicie.
I my tutaj też mamy kilka dobrych opcji. Pierwsza sprawa, możemy zbić, tak jak mówiłem, jeżeli przeciwnik się wymieni, rozwija nam figurę i stoimy ok. Jeżeli przeciwnik zbije, no to hetman jest atakowany, ale mamy jeszcze dodatkową opcję, więc bicie jest na pewno dobre, przynajmniej jest bezpieczne. Bicie wydaje się być bezpieczne, natomiast możemy jeszcze zagrać hetman B5. Tak, hetman B5 z naciskiem na pionka, z ustawieniem związania i z atakiem na wrogiego hetmana przy okazji. Hetman C8 prawdopodobnie. I nie sądzę, żebym coś szczególnego uzyskiwał. Hetman G3 też mam. Ale znowu hetman ma kilka sposobów na rozwój, ale ja mogę wtedy już rozwinąć gońca bardzo szybko. Więc odsunięcie się hetmanem na jedno z tych pól może mieć dużo sensu. Hetman B5 ze strategicznego punktu widzenia bardziej aktywny ruch, wolałbym go zagrać, ale nie mam wtedy tego fajnego pola B5 dla mojego gońca. Mogę natomiast gońca rozwinąć na C4, A6, a no bicie, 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 bicie i nic nie mam prawdopodobnie mądrego. Mogę zagrać tędy, hetman, skoczek, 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 hetman, goniec, skoczek, goniec. I materialnie stoimy równo. Mogę też zagrać hetmanem na E3, żeby trzymać nacisk na pionka. I ten ruch mi się podoba, tylko że wchodzi skoczek D5 z atakiem, no ale po skoczek D5 ja to po prostu biję i pozycja powinna być na pograniczu zwycięstwa. Dobra, hetman E3 próbujemy. Uff, trudna to była decyzja, bo nie chciałem po prostu wymieniać hetmanów, dlatego tyle czasu straciłem na to posunięcie. Oczywiście to otwiera dla przeciwnika różne możliwości kontrowania, no ale wydaje mi się, że to powinna być słuszna decyzja. I teraz jeżeli hetman się odsunie, to mogę zbić tego pionka, a mogę też zagrać goniec B5 z rozwojem. Rywal rozwinął hetmana. Skoczek B5 możemy w ogóle teraz zagrać z naciskiem, ale wolałbym chyba to zbić. Dobra, zbijemy to. Nie, bo ten pionek będzie zagrożony. Zaczniemy od rozwoju gońca chyba.
Chociaż to też kusi. Tak, to bardzo... W sumie, dobra. To jest bardzo mocne, bo grozimy w tym momencie zdobyciem hetmana. Przeciwnik musi się odsunąć, ok. Czy to była jednoruchowa groźba? Może była to jednoruchowa groźba, może bez sensu. Ale nieistotne teraz. Przesuniemy sobie króla. Nie, króla nie chcemy przesuwać. Wolimy zagrać pionek A3, żeby zabezpieczyć to pole. Jakbym przesunął króla, to się narażam na jakieś ataki z odsłony. Wolimy tego uniknąć. Po co dawać przeciwnikowi takie szanse? Bez sensu ten skoczek B5. Dobra, bez sensu to zagrałem, ale mogę teraz skoczkiem wejść do centrum i znowu tego gońca aktywizować. Jeżeli przeciwnik zagra na A6, to się niestety przed tym broni. Ogólnie to straciłem pionka. Straciłem pionka, nie zagrałem tego optymalnie. Myślę, że podjąłem strategicznie błędną decyzję. Ale duża krzywda mi się na razie nie stała, jest ok. Jak rozwiniemy te figury jakoś, to będzie dobrze. Przeciwnik też ma mało czasu i też ma jeszcze problem z rozwojem. Ma niezroszowanego króla, zamkniętego gońca, wieżę, która nic nie robi, więc on też tutaj nie ma łatwo w tej pozycji. On też tutaj nie ma łatwo. Niestety ma możliwości atakowania mojego hetmana, nad czym ubolewam, ale jeżeli zaatakuje mnie tędy, to po prostu zbije pionka. Jak zaatakuje mnie tędy, to się będę musiał już bardziej natrudzić. Pewnie hetman G3 wystarcza, bo zwiększa nacisk tutaj. Dobra, rywal atakuje tak. Właściwie to mógłbym to zbić. Zagrać tędy, ale to nic mi nie daje, więc odpada taka opcja. A tak i goniec D6. Hetman się odsuwa, zdobywam gońca z atakiem na wieżę. Skoczek bije, wieża bije. Goniec, hetman. Nie, skoczek najpierw. Wieża, hetman, goniec, hetman, skoczek. Dobra, to wygląda git. Lecimy z tym. I chodź... O kurczę. Czyli straciłem materiał, <laughs> ale pomysł był fajny. Co dalej? No, kilka problemów mam. Zaczniemy od tego, że muszę rozwinąć swoje figury.
Może zacznę od skoczka tędy. Dobra, wrzucam skoczka tędy, żeby nie blokować sobie gońca. Jestem teraz do tyłu z materiałem, więc nie mogę sobie już na to pozwolić. Gońca przez E2, nie jestem w stanie w tej chwili wrzucić go przez bardziej aktywne pole. No i cierpię tutaj, nie jest łatwo. Króla bym mógł zabezpieczyć, wieżę muszę wrzucić do gry. Więc król B1, wieża D1 to są ruchy, które chciałbym w następnej kolejności wykonać. Skoczek w tej chwili blokuje mnie przed potencjalnymi związaniami, ale na dłuższą metę nie będzie to dla mnie żaden ratunek. Dobra, wieża, szach, król schodzi, jest git. Atakujemy gońca. Goniec atakuje mojego hetmana. Atakujemy skoczka, atakujemy w dalszej kolejności wieżę, ustawiamy hetmana jak najbardziej elastycznie. Kurczę, mam niecałą minutę. Na spokojnie. Odsuniemy króla i będzie dobrze. Czy nie, nie wiem, czy będzie dobrze, ale w tej chwili to ja atakuję. Czy więcej materiału po stronie oponenta niestety. Kurczę, jeszcze mnie rozłączyło na chwilę. Na pewno to nie pomaga. Dwie figury w cenie jednej. Odbijamy troszeczkę materiału, aczkolwiek te dwie wieże za hetmana to nie jest dobry deal w tej pozycji. Atakujemy wrogiego gońca. Jeżeli nas zaatakuje, to... Okej, nie zaatakował nas. To rozwijamy skoczka od razu z atakiem. Król jest bardzo ściśnięty, tutaj nie jest bezpiecznie. Goniec nas prawdopodobnie zaatakuje, musimy tego hetmana przemieścić na względnie bezpieczne pole. Możemy też zbić z atakiem na pionka, to jest też bardzo duży plusik. Więc w tej chwili grozimy zbiciem gońca. Rywal gra tędy. To my atakujemy pionka i atakujemy wieżę jednocześnie. Ale mam niecałe 30 sekund i jeszcze na domiar złego trochę mi internet szwankuje.
Teraz mogę to zbić bezkarnie. I prawdopodobnie nie skończy się to matem natychmiastowym, więc jest dobrze. Rywal ma mało czasu. Szach, szach, bijemy. Powinienem zbić tego gońca. Źle zrobiłem. Jak mi da szacha, to chyba wygrał. Tak, poświęcenie gońca wygrywa mu partię. Tu może mnie zaszachować. Nie no, teraz to już ma kilka sposobów na wygraną. Słabiutko. Jeszcze może na czas go gdzieś tam ogram. No szkoda, szkoda. Straciłem niestety kolejną okazję, więc będzie trzeba się tutaj z porażką pogodzić. Zróbmy analizę. No cóż widzowie, przeciwnik w tej partii zdecydowanie dominował, dokładność u niego lepsza, jakieś tam dokładne posunięcie, więcej poważnych błędów po mojej stronie i niewykorzystanych szans. Tutaj oponent zagrał lepiej. Kompletnie zapomniałem, jak powinna wyglądać ta linia teoretyczna. I niby zagrałem tutaj najlepsze ruchy, ale trudno było mi... No, ten ruch skoczkiem bez sensu. I to nie działało, bo oddałem za dużo materiału za hetmana, a się ucieszyłem, że go tutaj zdobędę i to była już kompletnie przegrana pozycja, czyli po prostu bardzo źle policzyłem. No tutaj przeciwnik jeszcze mi oddał materiał i dał mi duże szanse. No normalnie bym to pewnie zbił, gdyby nie to rozłączenie, które spowodowało, że tutaj bym zbił, bo przeciwnik nie ma mata w tej pozycji i pozycja jest dla mnie bardzo korzystna. Pewnie mam tutaj nawet wygraną. No, silnik tutaj pokazuje, że jest duża przewaga, ale jeszcze to niefortunne rozłączenie na 50 sekundach, które mnie kosztowało ponad 10 sekund czasu, to było trochę za dużo. Spójrzcie, w tym miejscu zrobiłem ruch.
O. Tutaj straciłem 16 sekund, bo mnie rozłączyło. No pech, pech, po prostu pech. Prawdopodobnie bym znalazł, bo myślałem o tym już wcześniej, że tutaj po tym ataku, tutaj oczywiście zagrałem źle, ale przeciwnik nie wykorzystał i ja tutaj widziałem, że mogę to zbić. Ale zagrałem bardziej forsowne posunięcie, bo musiałem po prostu grać bardzo szybko. Myślę, że jakbym miał 16 sekund więcej, to mógłbym tutaj troszeczkę chłodniej podjąć decyzję. No nic, mówi się trudno. Będziemy walczyć dalej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i jak Wam się podobało, to zachęcam do komentowania, wspierania i zapisywania się na moje lekcje. Dzięki i do zobaczenia jutro.